Za chwilę Józef Wieczorek.
Orientacja bonobiańska w pierwszych dniach sierpnia 2020 roku. Sierpień wyróżnia się wśród polskich miesięcy wieloma wydarzeniami historycznymi dla naszej tożsamości. 1 sierpnia 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie w ramach walki o Polskę, a 6 sierpnia 1914 roku z krakowskich oleandrów wyruszyła pierwsza kompania kadrowa, aby odzyskać utraconą niepodległość. 5 sierpnia 1864 roku za walkę o niepodległość został stracony dyktator powstania styczniowego Romuald Traugutt. 100 lat temu 15 sierpnia stał się cud nad Wisłą, który uratował nie tylko Polskę, ale i Europę. A 40 lat temu strajki sierpniowe doprowadziły do powstania ruchu Solidarności, prowadzącego do obalenia komunizmu. Niestety nie do końca, bo w sierpniu 2020 roku widzimy lewackie ekscesy wskazujące na przeobrażenie się zarazy czerwonej w tęczową. Figura Chrystusa sprzed Bazyliki Świętego Krzyża, zniszczona przez brunatnych barbarzyńców podczas Powstania Warszawskiego, jest profanowana przez barbarzyńców tęczowych i to w takim historycznym, symbolicznym okresie. Co więcej, do profanacji włączyła się profesorka, jakby symbolizująca orientację środowiska akademickiego wyrażonego wcześniej przez rektorów i akademickie komisje etyczne. Agresywne środowiska LGBT mają oparcie, nie tylko moralne, u nadzwyczajnej kasty akademickiej i jej zagończyków, jak Jana Hartmana, stanowiącego piorunochron dla władz uczelnianych, jakoś pomijanych w debacie publicznej na temat ekscesów LGBT. Jan Hartman zbiera na siebie gromy obrońców tradycyjnych wartości, a władze akademickie są poza strefą rażenia. W obronie ideologii gender stawał były minister nauki Jarosław Gowin i miał się nawet kłaść rejtanem, ale chyba się zmęczył treningami przygotowawczymi i nim się położył, opuścił ministerialny fotel. Widać, fotele to nie są dobre przyrządy do trenowania. Ale bardziej zaawansowani na drodze do osiągnięcia postępowej orientacji potrafią się utrzymywać nawet na poręczach balkonowych, jak to widzieliśmy podczas Marszu Powstania Warszawskiego w wykonaniu bliskiego krewnego samego bonobo, pan Paniscus, opętanego seksem szympansa karłowatego, mającego 98% wspólnych genów z Homo sapiens.
Dlaczego orientacja bonobiańska uważana jest za postępową? Nie wiadomo. Przecież to jest atawizm, powrót do zachowań przodków. Ekscesy tęczowych w pierwszych dniach sierpnia 2020 roku zajęły jakże symboliczną przestrzeń między Polską Akademią Nauk i Uniwersytetem Warszawskim. Chyba dla pokazania, że ta przestrzeń należy do postępu, choć atawistycznego, bo świat akademicki znalazł się na drodze ewolucji wstecznej. Atawistyczna orientacja bonobiańska, wykazywana przez tak zwane siły postępu, ściera się tam i nie tylko z orientacją patriotyczną i chrześcijańską, uważane za orientację faszyzmu, ciemnogrodu i wszelkiego wstecznictwa. Ciała akademickie, tak zaangażowane czynnie we wspieranie ideologii tęczowej i walkę o tolerowanie ekscesów odmiennie zorientowanych w domenie seksualnej, milczą. Tak jak milczały wobec deklaracji ideowej tęczujów, ostrzegającej, że nawet niewinny żart wobec nich może się źle skończyć. Kto nie kocha ekscesów kochających inaczej, dla tego miejsca w tym świecie być nie może. Odmienna orientacja intelektualna i moralna, orientacja na prawdę i uczciwość w tym świecie nie jest już tolerowana w ramach walki o tolerancję. Sierpień roku 2020 może przejść do historii jako miesiąc walki o zachowanie tożsamości ludzkiej, zagrożonej powrotem do orientacji pana Paniskusa.